O kurwa, ciężki temat. Ciężki, kurwa. Widzisz? Ręce już trochę zaczynają chodzić pusto, bo wczoraj już za dużo było. Ale mocny, o ja pierniczę. W szoku.
Rado kurwa, to sobie.
Co ci mogę powiedzieć? Byłem pięknym hobby. To się sum, rzek.
No daleko po 30 plus też, bo życia przed tobą.
Zobacz, pojo. No ty mówisz, że nie walą. Że nie walą.
Tak, powiem?
A jak nie? No to
To są jako tu rado już.
to Rumanisz. Albo Mongolia. To nic innego nie chodzi, Rumanisz, Mongolia. Albo Cechowo.
Czy tu jesteśmy bezpieczni teraz?
Tak, tutaj jesteśmy bezpieczni. To przychodzą ludzie, którzy mają odrobinę honoru, szacunku. To się przychodzi, to można wypić, to można zaćpać, ale trzeba się wieść. Zachowywał się nie tak robić, Boże, jak tam. Ja do tego jestem nauczony i przyzwyczajony, u mnie porządek to jest tak. Ja, zobaczysz, u mnie przed domem, jak to mówię, no szale ty myślisz. U mnie przed domem jest to wygrabiony, to nawet popierka nie znajdziesz. Nie ma nic.
I czy już tak jak gdyby twój szalet?
Tak.
A czy przechodni mogą korzystać z ściągania?
To jest. Słucham?
Czy przechodni mogą z tego korzystać?
Nikt tam nie korzysta, to już opuszczone, to już, o Jezus. Podpalone. Nawet jakbym chciał, to bym tunelem do parlamentu wszedł. Pokażę ci, pokażę. Ja nie bajeruję.
Czyli tu jest po prostu twój szalet.
To jest mój szalet. Ojej, ja go otworzyłem, to nawet nie pytaj, bo się zleję w gacie.
Aha.
Barbara Chorcka od Tybeta się chowa się.
To było ciekawe są wygląda wygląda.
No, zajebisz to sprawa.
Opowiedz sobie w takim razie, że ciekawe, że się po prostu pochodzisz.
Warmia Mazury.